Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam powerbank 12V 6000 mAh model PS12-60 oparty o ogniwa LiFePO4. LiFePO4 to jest skrót od akumulatora litowo-żelazowo-fosforanowego. Całość przychodzi w takim jeszcze dodatkowym opakowaniu, tak żeby te dwa elementy się zmieściły w środku. O tym będzie za chwilę. Najpierw co jest w głównym opakowaniu. Mamy tu instrukcję obsługi wraz z wszystkimi parametrami. Jest też w języku angielskim. Mamy kabelki. Według opisu powinny być dwie sztuki. W moim przypadku są trzy różnego rodzaju. Dosyć krótkie, no ale oczywiście jak najbardziej działające. W zasadzie tu są potrzebne do tego zestawu dwa, no ale skoro dali trzeci, to jest ok. Na pewno się nie pogniewam. No i główne urządzenie w takiej postaci. Jest to firmy Melasta, produkcji oczywiście chińskiej. Mamy tu wszystko ładnie opisane. Jeśli chodzi o jakość wykonania, nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Wszystko jest jak najbardziej ok. <clears throat> Odkręcałem tą obudowę. W środku są cztery ogniwa typu 32700, co daje nam całość właśnie jako taki akumulator LiFePO4. Niby to ma być te akumulatory 2000 cykli ładowania. Zaleca się nie ładować więcej niż 80% wartości tego akumulatora. No tak, aby przedłużyć żywotność tego akumulatora, bo normalnie powiedzmy, że po tych 2000 cykli zmniejsza nam się pojemność ich. Oczywiście sądzę, że tak jak to powiedziałem przy innym urządzeniu, że prędzej pewnie samo urządzenie się zepsuje, niż zmniejszą nam się akumulatory pojemność. Wszystkie rzeczy mamy tutaj po jednej stronie. Mamy włącznik, wyłącznik. W pozycji jak jest na 0, to jest ładowanie. Podłączamy go tutaj. W zestawie dostajemy jeszcze ładowarkę, powiedzmy sieciową.
Jest ona na 14,6 V, 1,5 ampera. No i jeśli podłączymy to sobie do sieci, do tego tutaj górnego złącza, początkowo daje nam to 12,8 V, 1,61 ampera, czyli w granicach 22 W. Czas ładowania to około 4 godziny i 15 minut do pełna. Tu oczywiście mamy też wyświetlacz, niestety pojemności, niestety on jest bardzo kiepski. To ten, który jest oczywiście w formie tu 4 diod, czyli jedna dioda to 25% naładowania. No niestety wolałbym procentowy, aby było to podawane, bo tak jak się pali na przykład jedna dioda, to nie wiadomo, czy jest to naładowane 1% czy 25%, więc jest to dosyć kiepskie. Więc jeśli ładujemy, to przełącznik musi być w pozycji 0. Oczywiście można tutaj ładować też panelem solarnym. Ja właśnie tym naładowałem tylko pierwszy raz sprawdzić, jak to działa. Jest powiedzmy w OK. Panelem solarnym jak ładuję, to przeważnie w zależności jak jest oczywiście słońce, od 10 do 14 watów tylko. Większego chyba nie widziałem. Chociaż jak widać urządzenie można ładować nawet 22 waty. No ale akurat do takiej nie doszłem. No ale to też w zależności pewnie jak świeci te słońce. Nie zawsze ono jest idealne. No ale powiedzmy, że taka opcja jak najbardziej jest. Urządzenie raczej do używania w awaryjnej sytuacji. Raczej powiedziałbym chyba średnio przydatne w terenie. Mam powiedzmy większe urządzenie do awaryjnego zasilania na przykład laptopa, a to mniejsze urządzenie do awaryjnego zasilania routera, tak żeby było wszystko spięte ze sobą. No ale jak ktoś potrzebuje w terenie powiedzmy 12 V, to jest to ok. Tu oczywiście jak przełączymy na jedynkę do góry, mamy tutaj wyświetlaną pojemność tego akumulatora. Jako że to jest dosyć kiepska pojemność, nie wiadomo o co chodzi, woltaż też jest niepodawany, to ja sobie dokupiłem, a że lubię wiedzieć, co się dzieje, to sobie dokupiłem taki powiedzmy miernik. No i mi tutaj pokazuje oczywiście wolty, ampery, a waty można sobie policzyć, wystarczy jedno pomnożyć przez drugie, więc jest ok. I tu już przynajmniej widzę, co się dzieje, bo na przykład jeśli tutaj nam się wyświetla tylko te 4 diody, czyli niby jest 100% naładowany, chociaż nie zawsze to koniecznie tak musi być, no to podczas ładowania zapalają nam się diody, ile na przykład jest naładowane, ale nie ma żadnej reakcji innej, takiej jak w niektórych powerbankach jest, że na przykład jedna dioda mruga, więc widać, że to się ładuje. Tutaj kompletnie nic takiego czegoś nie ma. Palą się po prostu dioda kolejna, ile się naładowało, aż do pełna.
Także nie wiemy, co się dzieje. No za to jak sobie to podłączę właśnie tutaj, no to przynajmniej tu widzę, co się dzieje. Czy to podczas ładowania takiego akumulatora, czy podczas naładowania jakichś innych urządzeń, to też wszystko tutaj jest to widoczne. Jeśli chodzi o te złącza, co tutaj są, no, to mamy te u góry oznaczone jako 5525. To jest złącze 12-woltowe. Ma to niby dawać nam od 10 do 14,6 V, 5 amperów. Tu chodzi jeśli o wejście jeszcze tutaj, jak ładujemy, jest to ono opisane jako 14,6 V, 1,5 ampera. Chociaż maksymalny prąd ładowania w instrukcji jest podany jako 2 ampery. No i takie 2 ampery, jakby tu rzeczywiście się ładowało, to by było całkiem fajnie. No ale tak chyba niestety nie jest, bo tym dołączonym się przecież nie da. A akurat panele solarne, te co mam, więcej nie dają, no to po prostu przez panel solarny dosyć długo się takie coś ładuje. No ale powiedzmy, jest to darmowy prąd, a nie tam z gniazdka, nie musimy za niego płacić. Więc to wejście, wyjście działa właśnie jako jedno, jak i drugie, do ładowania i do rozładowywania. Kolejne wyjście tutaj na dole jest 9-woltowe, 1,5 ampera. No i mamy tu też dodatkowo złącze USB typu A, czyli powiedzmy te takie te szerokie, i ono nam daje 5 V i 2 ampery. Niestety nie ma tutaj szybkiego ładowania, a szkoda, no takie powiedzmy te nowoczesne już urządzenia raczej chyba powinny mieć takie coś według mnie, no ale niestety tutaj nie ma tego, a szkoda, więc wszelkie urządzenia takie, co ja tu podłączyłem, ładowało mi się powiedzmy w granicach 6-7 watów, czyli powiedzmy takie powolne ładowanie. No wolałbym dwa razy szybciej, ale ja sobie dokupiłem taki moduł ładowania dodatkowy. Do szybkiego ładowania mamy tutaj Quick Charge i PD, maksymalnie 18 watów, więc wystarczy takie coś podłączyć tutaj do złącza tego 12-woltowego. No i już mamy wyjście USB. No i tutaj ładuje się w moim przypadku akurat komórka w granicach od 10 do 13 watów, więc już jest ok. No ale taką dodatkową rzecz trzeba było dokupić. Ale to jest używane też przy tym urządzeniu, jak i przy tym poprzednim, które też pokazywałem. Więc jest powiedzmy uniwersalne tam, jak i tu. Szkoda, że takiego czegoś tutaj od razu nie dodali, no ale trudno. Jeszcze takie trochę dziwna jest sprawa, jeśli na przykład to się nam ładuje, dojdzie do 14,3 V, 0,18 ampera i już nam się wyłącza. Jeśli ładujemy tą tutaj ładowarką, bo jak ładuje się, to ta dioda tu się pali na czerwono, jak kończy się, to jest na zielono.
No i oczywiście no niby 14,3 pokazuje nam, ale jeśli wyłączymy, wyjmiemy z kontaktu tamto, odczekamy kilkanaście minutek, włączymy to tutaj, sprawdzimy tym, to na przykład nam już pokazuje nie 14,3, a 13,8. Nie wiem, czemu tak akurat dziwnie pokazuje. To też to samo się dzieje przy poprzednim urządzeniu, a zapomniałem o tym wspomnieć. Tam też to ładowało się na przykład do pełna, pokazywało 15,1 V, a jak się wyłączyło, no to później po pewnym czasie jak się włączyło, to też pokazywało poniżej 14 V. Nie wiem, czy akurat tak to jest z takimi akumulatorami, no to mam do czynienia dopiero z nimi w tej chwili, więc być może to jest ok, być może nie, no ale tak to powiedzmy jest. To urządzenie ma niby mieć zabezpieczenie przed przeładowaniem, więc nam powinno się, jak do pełna się naładuje, dalej już nie powinno ładować, tak aby nie zepsuły nam się te akumulatory. Ma też zabezpieczenie przed rozładowaniem nadmiernym. No i to akurat to jak najbardziej działa, bo na przykład jak dojdzie nam, jeśli jakieś urządzenia sobie tym ładujemy, poniżej zejdzie nam 10,5 V, no to to urządzenie się nam automatycznie wyłącza, więc jest to ok. No i tam ma nie być jeszcze przed przegrzaniem, no ale sądzę, że takie coś raczej chyba się nie przegrzeje. Nie jest to jakiś wielki, mocny akumulator, więc raczej tutaj żadnego chyba chłodzenia nie potrzeba i raczej się tutaj nic nie przegrzeje. Używałem to, miałem włączone non-stop aż do wyłączenia całkowitego. Nic się nie działo, więc chyba jest w porządku. Chyba że może tu chodzi o podczas naładowywania. To jest powiedzmy, że się może coś przegrzać. Jak będziemy mieli dużo watów tutaj wciągane. Tego to ja nie wiem. Jak ładowałem panelem solarnym i tą ładowarką, nic się nie działo. Urządzenie tak ogólnie fajne, za wyjątkiem właśnie tego wskaźnika tu. Wolałbym procentowe pokazywanie, tam jest zdecydowanie lepiej. Tu jest takie mniej więcej pokazuje, więc nie wiadomo dokładną ilość naładowania mamy. No ale przynajmniej dzięki temu miernikowi mogę mieć bardziej lepiej to pokazane. Co się przynajmniej dzieje z tym podczas ładowania, jak podczas rozładowywania. No tak jak mówiłem, czy takie coś się komuś przyda, to już musi sobie sam odpowiedzieć na takie pytanie. Ja kupiłem to dla siebie, a nie dla kogoś.
Mi się może w awaryjnej sytuacji przydać. Jak nie będzie awaryjnej sytuacji, to też jest ok, bo naładuję sobie to powiedzmy darmowym prądem z panela solarnego i jest w porządku. Mogę ładować komórkę, jakieś inne akumulatorki czy coś w tym rodzaju. Jest wszystko w porządku. Jak do tej pory poprzednie urządzenie działało w ten sam sposób, to też działa. No tylko że tu nie ma akurat wyjścia na powiedzmy te 230, no ale powiedzmy taki to jest model. Jeszcze tu z boku, z bliska pokażę dokładnie, jak to wygląda tu. Tutaj dodatkowe opisy. No powiedziałbym, że jak na chiński wyrób jest to wszystko ok. To jeszcze pokażę, jak to działają te kabelki. No, długość to już sprawa indywidualna. No, powiedzmy do awaryjnego zasilania, jak mam to blisko położone koło innego urządzenia, no to sądzę, że takie coś wystarczy jak najbardziej. Nawet jakbym miał podłączyć to pod panel solarny, to też to jest dosyć w porządku, więc nawet taka długość tego kabelka też pasuje. A jak ktoś potrzebuje mieć coś rzeczywiście zdecydowanie dłuższego, no to sobie musi kupić takie coś osobno. Ja takie urządzenie jak najbardziej polecam, o ile oczywiście takie coś będzie komuś potrzebne. No jak niepotrzebne, to wiadomo, nie kupuję, bo tanie raczej to nie jest, ale do awaryjnego zasilania jakichś urządzeń na 5 V, 9 czy 12 może się przydać albo w terenie, albo w domu, na kempingu, gdzie tam będziemy chcieli to używać. Ja zaraz pokażę oczywiście, jak różne rzeczy są ładowywane przy pomocy tego urządzenia, więc mniej więcej będzie to pokazane, jak to działa. Duży ładuje małego po złączu 12V DC 5521. Tutaj z końcóweczką 5525. Mamy tutaj 37 W oraz 2,76 A. I tutaj na wyświetlaczu nam wyświetla pojemność tej baterii, tego powerbanka małego. To samo ładowanie, tyle że po 230 V, czyli z załączoną ładowarką do tego urządzenia. Tutaj mamy 45 W oraz 1,62 A.
Ładowanie urządzenia przy pomocy panelu solarnego złącze MC4. Tu na tą chwilę wskazuje mi 12,8 V, 0,79 A. No i oczywiście te wartości się zmieniają. Kolejne ładowanie, tym razem złączem DC5521. I tu nam wskazuje 12,9 V, 0,86 A. No i oczywiście to się czasami od czasu do czasu zmienia. Wiadomo, słońce nie zawsze jest idealne, ale ładowanie trwa. Przykładowe ładowanie telefonu z łączem USB. Tu zazwyczaj na wyświetlaczu jest podane 6-7 W. Ładowanie telefonu poprzez złącze 12V z dodatkowym modułem ładującym. Tu na wyświetlaczu zazwyczaj jest między 10 a 13 W. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.